Cześć wszystkim, witamy na kanale Kulturystyka od Podstaw, a w dzisiejszym odcinku omawiamy GW, znany też pod nazwą Cardaryna. Jest to modulator PPAR, który słynie przede wszystkim ze zwiększenia wytrzymałości oraz zwiększenia wytrzymałości, wrażliwości insulinowej. Jest też używany do rekompozycji sylwetki, do redukcji, jak już też wspominałem, przez wytrzymałościowców, ale nie tylko. W kulturystyce też ma on swoje, jakby to powiedzieć, swoje zastosowanie, tak?
Zastosowanie.
Jako spalacz tłuszczu.
Tak jest. Poprzez...
Jednak tutaj bym się wtrącił, bo to nie jest typowy spalacz tłuszczu, jak powiedzmy, nie wiem, johimbina, czy typowy spalacz tłuszczu, który reaguje od razu i dodaje nam energii, tylko działa on na całkiem innych zasadach.
Mhm. Tak jest. Między innymi aktywuje on kinazę białkową, zwiększa też absorpcję glukozy w mięśniach szkieletowych, co też przyczynia się efektywniejszemu wykorzystaniu energii właśnie z tkanki tłuszczowej, czyli generalnie z lipidów, o których powie nam Artur.
Znaczy ogólnie może, <laughs> jeżeli chodzi o tę poprawę tego profilu lipidowego, co moim zdaniem jest właśnie takim dobrym benefitem właśnie nie tylko jeżeli chodzi o redukcję czy budowę masy, ale też można patrzeć pod takim aspektem prozdrowotnym, tak? GW właśnie bardzo dobrze potrafi zwiększać nam dobry cholesterol i zmniejszać ten zły cholesterol, tak? Więc jakby nie patrzeć, bardzo fajny jest to dodatek do właśnie cyklów takich jak na przykład, nie wiem, środki typu trenbolon, masteron, winstrol, które no niestety, ale bardzo mocno ten profil lipidowy nam psują, tak?
Mhm. Tak, przy pochodnych DHT dokładnie.
Są bardzo duże zaburzenia, więc no moim zdaniem bardzo dobrze jako taki właśnie też bardziej pod kątem zdrowia, żeby ten profil lipidowy sobie poprawić, a jest bardzo duża poprawa, bo ja też sobie sprawdzałem i po dawce 20 mg stosowanych codziennie naprawdę bardzo mocno mi spadł zły cholesterol, a wtedy też brałem trenbolon, więc <laughs> było to no, pod kątem zdrowia jak najbardziej spoko, nie?
Mhm.
A z takich benefitów, jakich jeszcze, o których warto też właśnie powiedzieć, no to jest jakby nie patrzeć ta wytrzymałość, nie?
Mhm.
Bardzo mocno poprawia GW wytrzymałość. Ja to już zauważyłem na przykład przed cardio, tak, po właśnie już bardzo szybko, tak myślę, że po około okresach 2 tygodni stosowania GW bardzo mocno poprawiła mi się wydolność i potrafiłem kręcić cardio nawet no, <laughs> dwukrotność tego, co kręciłem i po prostu się nie męczyłem. Chodzi o to, że się tak nie męczyłem, nie?
Tak, ja w sumie też mogę to potwierdzić. U mnie Praktycznie głównym takim efektem, który byłem w stanie zauważyć, o ile na przykład zwiększenia aktywności, jeśli chodzi o poprawę wrażliwości insulinowej, no tego powiedzmy nie odczułem jakoś mocno. Natomiast jeśli chodzi o kręcenie cardio, szczególnie w tej końcowej fazie redukcji, kiedy tych kalorii jest już naprawdę mało i ktoś powiedzmy jest typowym, tak jak ja to nazywam, węglowodanowcem, że tak powiem, osobą przyzwyczajoną do korzystania z energii jako glikogenu w mięśniach, po dodaniu właśnie GW byłem w stanie znacznie wydłużyć cardio i co jest też istotne właśnie, lepiej się czuć w sumie tak na co dzień.
No tak.
Wiadomo, przy małej ilości kalorii człowiek się czuje troszeczkę jak zombie. Pojawia się brain fog, pojawia się problem właśnie z takimi powiedzmy codziennymi aktywnościami, z wykręceniem jakiegoś neatu na dobrym poziomie, a przy GW to uczucie spadku energii, takiego zamulenia znika.
Mhm.
A to w sumie też dlatego, bo wpływa na oksydację kwasów tłuszczowych, zwiększa właśnie czerpanie energii z tych kwasów tłuszczowych, a reguluje po prostu bardziej, nie odczuwamy takich spadków cukru we krwi, szczególnie w okresach treningowych.
Mhm, dokładnie.
Dlatego też łatwiej nam się kręci cardio i możemy z tego po prostu więcej z tego cardio wyciągnąć energii, że tak powiem, więcej spalić, no bo kręcimy na wyższym tempie, nie?
Mhm.
Ja jedyne, co zauważyłem z minusów, to właśnie jeżeli chodzi o wrażliwość insulinową i spadek cukru, no to ja jednak odczułem pod koniec redukcji, jak już faktycznie ta tkanka jest skrajnie niska, kalorie są nisko i ta wrażliwość jest na bardzo dobrym poziomie, no to już odczułem tą lekką hipoglikemię pod koniec kręcenia cardio na przykład.
Mhm. Z tym, że tutaj można zaznaczyć też, że Jarek generalnie lubi redukować na bardzo niskich ilościach węglowodanów, tak? <laughs> Także to jest
Dieta Dukana. <laughs>
no <laughs> powiedzmy, ale faktycznie Jarek jest osobą, która bardzo dobre efekty ma, ograniczając te węglowodany do minimum i tutaj faktycznie te spadki cukru poprzez zwiększenie wrażliwości insulinowej odczuł.
Będą bardziej odczuwalne, tak.
Ja osobiście nie odczułem, nie wiem jak ty.
Szczerze mówiąc, ja odczułem, ale dopiero też, gdy miałem bardzo niski poziom tkanki tłuszczowej, gdy ta wrażliwość była naprawdę na bardzo wysokim poziomie, to gdzieś tam odczuwałem.
No.
Gdy brałem GW z rana na czczo przed cardio, miałem cardio na przykład sesję 60 minut, to gdzieś mnie tam później troszeczkę łapała ta hipka, nie?
Mhm.
Ale właśnie do tej wytrzymałości to też widziałem sobie ciekawe badanie, że po okresie chyba 2 czy 3 tygodni po właśnie stosowaniu GW u sportowców ta wytrzymałość się zwiększyła o 70%.
W sensie po stosowaniu, w sensie po zaprzestaniu stosowania, czy po rozpoczęciu?
Więc nie. Chodzi mi o tym, że po czasie 3 tygodni ich wytrzymałość wzrosła o 70%.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Stosowania, tylko nie czy to była dawka 10 czy 20, ale no 70% no to faktycznie bardzo dużo, nie?
To jest dużo, to jest <laughs> bardzo dużo.
Więc ja uważam ogólnie, że GW to jest świetny środek, może nie tyle dla kulturystów, co jest zarąbisty dla na przykład kolarzy, dla biegaczy, jakichś maraton, sport wytrzymałościowych, nie?
No, sportów wytrzymałościowych po prostu, nie?
Sportach walki też jest świetny, nie? Więc tam naprawdę z tego będą czerpać, można powiedzieć, że dużo większe benefity jak kulturysta, nie?
Ja bym powiedział, że dla kulturystów to jest taki środek doraźny i bardziej bym to stosował prozdrowotnie niż stricte na palenie tkanki tłuszczowej. No bo nie jest to środek.
Są lepsze spalacze. O, może tak, że są lepsze środki, które palą tłuszcz, nie?
No, ja bym w ogóle tego nie zaliczył do tak jak powiedziałem, spalaczy tłuszczu, no bo to nie jest środek, który ma nas pobudzić.
Mhm.
Nie ma zawartości kofeiny czy tam mocniejszych środków w składzie, który da nam kopa, tylko po prostu wpływa na nas długofalowo, nie? Jedno wzięcie tabletki nie spowoduje praktycznie nic.
Mhm.
Trzeba to brać po prostu przez jakiś okres czasu, żeby to faktycznie odczuć działanie.
No minimum miesiąc, bo faktycznie dopiero po miesiącu gdzieś tam ta wydolność naprawdę się bardzo mocno zwiększa. Ona się nie zwiększa od razu po wzięciu jednej tabletki, nie?
No tak.
Ja bym to też zaliczył do takiego jednego z suplementów, które poprawiają po prostu komfort życia. Łatwiej jest, gdy ta wytrzymałość po prostu jest na wyższym poziomie, żyć, egzystować, szczególnie właśnie na redukcji, kiedy przedstawiałem takie proste przykłady jak wykręcenie NEAT, czyli takiej dziennej aktywności fizycznej, nie wiem, w pracy, na spacerze, w domu, gdziekolwiek, gdzie normalnie człowiek czuje się po prostu zmęczony tą niską kaloryką.
Tak. Tak. Jest po prostu łatwiej.
Na GW jest to nieodczuwalne, jest się w stanie dużo łatwiej po prostu ogarniać, egzystować i tak dalej.
Mhm.
No i ja mam taką swoją, powiedzmy, gamę suplementów, które wpływają po prostu na komfort życia. Kardarynę bym do niego zaliczył. Może zrobimy też taki materiał o poprawiaczach komfortu życia, bo to jest bardzo ciekawe, ale to jest temat po prostu na inny odcinek.
Mhm. Też uważam. No dobra, no więc GW, tak, tutaj go propsujemy, że się nadaje fajna redukcję, ale teraz pytanie, czy można go też stosować w okresie budowie masy mięśniowej, więc faktycznie ma też zastosowanie w budowie masy, no bo zobaczcie, jeżeli jakiś środek zwiększa nam wytrzymałość, tak, to jakby nie patrzeć, jesteśmy w stanie zrobić bardziej efektywny trening.
Bo my możemy i skrócić czas pomiędzy seriami i zwiększyć objętość treningową, prawda? Więc jakby nie patrzeć, zwiększymy objętość treningową, no to zwiększymy też hipertrofię, tak?
No i no tak. Więcej zrobimy.
Więcej zrobimy, to jest jeden plus. Drugi plus jest taki, że jednak tak, ona poprawia tą wrażliwość,
Wrażliwość.
Tak.
albo też możemy powiedzieć, że może na masie nie tyle ją bardzo mocno poprawi, co ją utrzyma, tak?
Tak.
Więc jeżeli, tak, więc jeżeli będziemy mieć przez dłuższy okres dobrą wrażliwość, to będziemy więcej czasu budować, tak?
Wydłuży czas bycia na masie.
Czyli też jakby nie patrzeć, więcej zbudujemy.
Tak. I też stosunek mięśnia do tłuszczu, tak, będzie lepszy, bo ta masa tłuszczowa, masa mięśniowa będzie po prostu suchsza, a nasza sylwetka będzie bardziej nabita, bo wrażliwość insulinowa polega przede wszystkim na tym, że jesteśmy w stanie lepiej nabić te mięśnie
Do tłuszczu, tak, wiadomo, więcej zbudujemy mięśnia, mniej tkanki tłuszczowej.
Lepiej wykorzystać glikogen.
glikogenem, tak, lepiej go wykorzystać w celach właśnie aktywności fizycznej, a nie magazynować.
No w szczególności zobaczcie, no też kulturyści, jakby nie patrzeć, to naszym głównym źródłem energii są węglowodany, tak? I <laughs> większość osób je bardzo duże ilości tych węglowodanów, więc wtedy faktycznie tutaj gdzieś ta wrażliwość, musimy o nią bardzo dobrze dbać, więc myślę, że jeżeli ktoś ma, że tak powiem, no pieniążki na jakieś większe, lepsze suplementy, to myślę, że GW w okresie masowym jak najbardziej można by było stosować, nie?
No, u osób, które ważą powiedzmy, nie wiem, no ponad 100 kilo, ja przykładowo na masie tam powiedzmy 130, zdarza się w dni high carb jeść 1200 gram węglowodanów i takie coś utrzymać przez kilka miesięcy z dobrą wrażliwością insulinową jest ciężko.
No właśnie. Tak.
Ja akurat tutaj do poprawy jeszcze używam Alkar, bardzo dobry środek, ale na inny odcinek, nieważne. Ale kardaryna właśnie też jest w stanie pomóc przy takich podażach węglowodanów utrzymać tą wrażliwość insulinową.
Ja tylko bym jeszcze dodał do tego, że ten środek w sumie na początku też miał być stosowany jako lek dla osób właśnie z chorobami metabolicznymi. No też w sumie do tej
Tak, i jeszcze tak, dla cukrzyków i też właśnie ta
insulinopornością,
hiperlipidemia.
hiperlipidemia, no.
Problemy z lipidami też miał być właśnie stosowany w leczeniu tej choroby, nie? Więc tak, to możesz dokończyć. <laughs>
No więc no, środek jest, bym powiedział, bardziej jako suplement prozdrowotny, czy delikatnie powiedzmy podpiąłbym go pod leki właśnie na zespoły choroby metaboliczne, niżeli typowym spalaczem tłuszczu.
Na koniec zostawimy też informacje na temat skutków ubocznych i tutaj jedyne informacje na temat takich skutków to iż jest to substancja kancerogenna. Może przyczyniać się do wywołania raka, aczkolwiek jeśli chodzi o badania na ten temat, to w badaniach takie Kancerogenne działanie zostało zauważone dopiero przy dawce rzędu 40 mg na kilogram wagi ciała. My tutaj mówimy o dawce rzędu 440 mg maksymalnie, ale na osobę 100 kg. Czyli przykładowo, żeby odczuć działanie kancerogenne, żeby ten środek mógł wywołać raka, Artur musiałby zjeść tego 40 gramów dziennie, czyli tak naprawdę paczkę na dzień.
Czyli w sumie paczkę na dzień.
Także
Więcej jak paczkę na dzień.
tak, więcej jak paczkę. Więc to badanie możemy uznać tutaj za pomijalne, bo przy dawkach rzędu 40 mg tak naprawdę nie przejmowałbym się działaniem kancerogennym. Więcej ma tak naprawdę tych prozdrowotnych ta substancja właściwości, więc tutaj w ogóle bym się tym nie przejmował. Co jeszcze mieliśmy dodać?
No ja bym jedynie powiedział, że no powiedzmy no takim no do negatywów możemy zaliczyć powiedzmy no tą wrażliwość insulinową, taką znaczną poprawę, bo no i pod koniec redukcji może być ona problematyczna, te spadki cukru większe, ale to szczerze mówiąc przy
Tak.
To raczej już naprawdę dla osób gdzieś tam...
większości, jak ktoś się szykuje do zawodów, bym powiedział.
To znaczy, umówmy się tak, nie jest to środek dla osób, które są laikami i dla osób, które przyjmują diety rzędu 1000 kilokalorii, żeby spalić tkankę tłuszczową. Są takie osoby, niestety. I jak taka osoba weźmie do tego jeszcze kardarynę, może mieć spore problemy z samopoczuciem. Dlatego nie polecamy tutaj laikom. Jest to rzecz dla osób, które wiedzą, czym jest wrażliwość insulinowa, czym są węglowodany, od czego to zależy tak naprawdę. Tyle. Na koniec chcielibyśmy Wam polecić, tak? Czy coś jeszcze dodajemy?
Jeszcze może chciałem jeszcze powiedzieć tylko o tym, dużo osób się pyta, jak długo w ogóle stosować kardarynę, nie?
O właśnie, to jest też ciekawe.
Czy są jakieś, czy stosować jakieś cykle, czy brać cały czas? No kurczę, tak naprawdę
Ja bym powiedział tak, dawka to czyni zawsze albo źle, albo dobrze i jest to indywidualna sprawa.
tak.
Można stosować kilogramami, czy będziemy mieć z tego benefity, jak będziemy, nie wiem, jeść na przykład kilogram płatków czekoladowych, kilogram płatków czekoladowych dziennie, no to no raczej kiepsko, nie zawsze, tak samo jak dieta jest zróżnicowana, bazujemy na różnych produktach, no to tak samo tutaj, no nie bazowałbym na dawkach rzędu tak jak tutaj z kosmosu i nie stosowałbym tego na pałę, nie?
No raka dostaniesz. <laughs> Jarosław dostanie raka.
No ja bym tutaj powiedział, że dawkowanie między 10 a 40 mg Jest sensowne.
Jeszcze 20 to już naprawdę jest dużo tak naprawdę.
Tak, 20 to jest dużo.
To już naprawdę jest dużo. To już u ciebie jak tak jest 100, 130, 150 kg chłop, no to faktycznie tam 30, 40, ale większość osób to naprawdę 10 do 20 to jest maks.
Właśnie tutaj chciałem dodać, że to dawkowanie jest też zależne od pewnych czynników, między innymi od tego, co chcemy uzyskać. Dla poprawy wydolności wystarczy tak naprawdę dawka 10 mg u przeciętnej osoby, która waży między 80 a 90 kilo. Dla uzyskania tej lepszej wrażliwości insulinowej i efektywniejszego spalania tkanki tłuszczowej myślę, że ta dawka właśnie rzędu 20 mg u osoby, która waży między 80 a 90 kg. Mówimy tutaj oczywiście o osobach, powiedzmy, nie jakoś mocno otłuszczonych, bo jeśli ktoś ma dużo tłuszczu na sobie, no to można przyjąć, <laughs> że ta dawka będzie taka sama.
To się nie liczy. <laughs> To waży 50. <laughs> Tak, tak.
Natomiast jeśli ktoś waży 100 kg i powyżej, można się pokusić o dawkę 30 mg. Ja osobiście nie brałem większej. Myślę, że gdybym wziął 40, byłoby ok, ale większej dawki, słuchajcie, nie ma sensu. Pozostaje jeszcze okres
Jak długo?
długości, tak?
Jak długo stosować, nie?
Jak długo stosować? Na ten temat generalnie nie ma zbyt wielu informacji. Praktycznie nie ma w ogóle. Natomiast sensownym rozwiązaniem, jeśli takiej informacji nie ma, nie jest stosowanie cały czas, bo to znaczy, to, że nie ma takiej informacji, nie oznacza, że można to stosować przez cały rok.
No dla wszystkiego trzeba gdzieś tą przerwę zrobić, nie?
Dokładnie. Okresowe stosowanie po powiedzmy 3-4 miesiące, zrobienie przerwy, to jest naszym zdaniem takie sensowne, takie zdrowe podejście do tego suplementu.
Mhm. Tak.
No i jeżeli chodzi o dobór, jaką kardarynę wybrać, bo oczywiście mamy dużo firm na rynku, a tego typu suplementy no to nie są suplementy, które dostaniemy w każdym sklepie, no więc tym bardziej trzeba zwracać uwagę, co kupujemy. Więc no z naszej strony możemy polecić, którą my stosujemy, kardarynę z Anabolixa. Pewny środek, firma długo na rynku, więc no tutaj no nie mam nic do dodania.
Tak.
Oczywiście, no, zdecydowaliśmy się właśnie na Anabolixa, ponieważ my również używamy suplementów marki właśnie Anabolix, także są one sprawdzone bezpośrednio na nas, także ręczymy tutaj głową za to, że działają. Oczywiście nie jest to jedyna firma działająca, ale akurat Tą firmę mamy sprawdzoną, tak jest.
To mamy sprawdzoną.
Co więcej można powiedzieć? Chyba wszystko na dzień dzisiejszy, tak.
Chyba wszystko, tak. Jeżeli macie jakieś pomysły na kolejne materiały, o czym możemy nagrać znowu, to możecie pisać.
Dokładnie. Jeśli macie jakieś pomysły, piszcie w komentarzach, piszcie też w komentarzach ci, którzy stosowali kardarynę, jakie jest wasze zdanie na temat tego suplementu. Jeśli też nie zgadzacie się z czymś, co powiedzieliśmy tutaj na materiale, waszym zdaniem nie jest to powiedzmy zgodne z prawdą, to też napiszcie, być może czegoś my od was będziemy w stanie się nauczyć, ponieważ też nie jesteśmy wszechwiedzący, prawda? I zapraszamy na naszą grupę Kulturystyka od Podstaw, na której mnie jeszcze nie ma, nie wiem jakim cudem nie złożyło się, aczkolwiek dzisiaj się tam pojawię.
Tylko od podstaw. Dodamy go. <laughs> Dodamy go.
Zapraszamy też na nasze Instagramy, będą one podane w opisie do filmu.
Bo wklejać nie potrafimy.
<laughs> Raczej w opisie, no chyba że komuś z nas uda się ogarnąć te ładne te, ale my to nie jesteśmy ciężkimi w montażu generalnie, co zresztą chyba widać, no.
<laughs> Ale raczej nie. Raczej będzie ciężko. Także w opisie będzie. Tak.
Ale nie, tak serio. Zapraszamy też na nasze Instagramy, sporo się tam dzieje, możecie też tam zobaczyć przemiany sylwetek naszych podopiecznych, nasze formy oraz jak mniej więcej wygląda nasz dzień, ponieważ czasem też wrzucamy w Instastory o tym, jak jemy, jak trenujemy i też jakieś tam inne pierdoły <laughs> z życia wzięte.
I tyle.
Trzymajcie się, zostawcie suba, jeśli się podobało, jeśli się nie podobało, też zostawcie, co wam zależy.
Też zostawcie.
Trzymajcie się, cześć.
Trzymajcie się, na razie.